Witam wszystkich na kanale matspot. Dzisiaj mam takie zadanie, to jest zadanie z matury rozszerzonej i to jest zadanie, które sprawdza, czy my umiemy wzory skróconego mnożenia i pierwiastki, czy nie umiemy. Jest tutaj takie działanie, duży nawias i to do kwadratu, no i trzeba stwierdzić, która z odpowiedzi jest poprawna. Ja teraz proponuję, żeby zatrzymać film i zrobić zadanie samodzielnie, a potem sprawdzić sobie wynik z filmem. To zadanie na początek wygląda dość koszmarnie, bo mamy tutaj mnóstwo pierwiastków i jeszcze to potem do kwadratu trzeba podnieść. No ale przede wszystkim właśnie trzeba zauważyć, że tutaj jest wzór skróconego mnożenia i to będzie ten wzór. A minus b do kwadratu równa się a kwadrat minus 2ab plus b kwadrat, czyli wzór na kwadrat różnicy. I ten wzór będziemy widzieć wyraźniej, gdy przepiszemy sobie to działanie i w tym działaniu tutaj tak jakby damy sobie literę A, to będzie całe A, a to będzie całe B. Czyli mamy A odjąć B do kwadratu. Zgodnie z tym wzorem to my tutaj powinniśmy otrzymać A do kwadratu, odjąć dwójka ze wzoru, potem A razy B i dodać jeszcze B do kwadratu. No to co to jest to nasze A? To nasze A to jest ten pierwiastek stąd, więc dajemy sobie ten pierwiastek cały w to miejsce, dokładamy nawias i podnosimy do potęgi drugiej, to jest a kwadrat, odjąć 2 ze wzoru, potem tutaj mamy literę A, a litera A to jest znów ten pierwiastek, tyle że teraz nie podnosimy tego do kwadratu, przenosimy ten pierwiastek w to miejsce, potem mamy razy B, B to jest ten pierwiastek, więc ten pierwiastek też przenosimy tutaj na dół. Dalej mamy plus b do kwadratu, a nasze b to jest ten drugi pierwiastek, więc dajemy ten drugi pierwiastek tutaj, znów dokładamy nawias i podnosimy do kwadratu. Czyli z takiego czegoś zrobiło nam się jeszcze gorzej, bo mamy tego jeszcze więcej, ale to tylko pozornie, że nam się komplikuje sytuacja, bo teraz, jeśli tutaj mamy pierwiastek i podnosimy to do kwadratu, to ten pierwiastek i ten kwadrat to nam się zlikwidują, więc z tego wyjdzie tylko to, co było tutaj pod pierwiastkiem, czyli 2 odjąć pierwiastek z 3. Teraz tutaj w środku mamy dwójkę, mamy taki pierwiastek pomnożyć razy taki pierwiastek, więc jeżeli mamy mnożenie dwóch pierwiastków tego samego stopnia, a to są pierwiastki drugiego stopnia obydwa, to my to możemy zrobić tak. Możemy dać taki jeden większy pierwiastek i pod ten pierwiastek wrzucić to, co było pod pierwszym i pod drugim pierwiastkiem. I koniecznie w nawiasie, czyli tutaj będziemy mieć 2 odjąć pierwiastek z 3 w jednym nawiasie razy 2 dodać pierwiastek z 3 w drugim nawiasie i to jest to. Połączyliśmy te dwa pierwiastki w jeden pierwiastek. A tutaj na końcu możemy zrobić to, co zrobiliśmy tutaj. Kwadrat i pierwiastek nam się zredukują, to będzie 2 plus pierwiastek z 3. Czyli zostaje to, co było pod spodem tego większego pierwiastka.
Teraz wyszło to tu już trochę tak fajniej, mniej tych pierwiastków mamy. Możemy sobie to, co tutaj poza tym pierwiastkiem jest, czyli to i to, możemy sobie trochę zredukować, bo ta dwójka i ta dwójka możemy je dodać i z tego wyjdzie nam 4. Tak samo możemy te pierwiastki, ten i ten, możemy je zredukować, a jeden jest na minusie, drugi jest na plusie, więc one się skasują. Tych pierwiastków tutaj nie będzie, czyli jest czwórka, to minus 2 stąd przepiszemy sobie tu. A teraz podziałamy trochę tutaj pod tym pierwiastkiem, czyli skupiamy się tutaj na tym pod pierwiastkiem, co jest. Pierwiastek nas na razie nie interesuje. A to, co mamy tu, to jest kolejny wzór skróconego mnożenia. To jest wzór a dodać b razy a minus b równa się a kwadrat minus b kwadrat, czyli wzór na różnicę kwadratów. I z tego wynika, że jeśli mam dwa identyczne nawiasy różniące się tylko znakiem, czyli tu jest minus, a tu jest plus, to z tego wyjdzie mi ta pierwsza liczba podniesiona do kwadratu, czyli 2 do kwadratu, odjąć, tak jak tutaj w tym wzorze, i tą drugą liczbę, czyli u nas pierwiastek z 3, musimy podnieść do kwadratu. To nam wychodzi z wzoru skróconego mnożenia. No i już jest coraz lepiej, bo zobaczmy. Tą czwórkę sobie przepiszemy, minus 2 sobie przepiszemy, a pod pierwiastkiem obliczymy, co tam jest. 2 do drugiej to jest 4, a pierwiastek z 3 do kwadratu to pierwiastek i kwadrat się zlikwidują i tutaj będzie już tylko 3. Jesteśmy coraz bliżej celu. Przepiszemy jeszcze czwórkę i przepiszemy jeszcze minus 2 razy, a pod pierwiastkiem teraz będziemy mieć wynik z działania 4 odjąć 3, to jest 1. Taki pierwiastek możemy spierwiastkować, więc to będzie 4 odjąć 2 i z tego pierwiastka wychodzi 1. 2 razy 1 to jest 2, zatem 4 odjąć 2 to się równa 2. I to jest wynik do naszego przykładu. Proszę, z takiego drugiego działania wyszedł nam taki króciutki wynik. A to nam oznacza, że odpowiedzią poprawną jest tutaj odpowiedź A. Ja już dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki na kanale matspot.